Tak, jesteśmy na szczycie Waly, Brama Lubawska. Granica biegnie już tym lasem tutaj, czyli jest od nas jakieś dwieście metrów. Tutaj rzeczywiście jest ten najciekawszy z obiektów. Zresztą sami sobie rzućcie okiem. Znaczy szczyt był niegdyś wylesiony, tu już kilka drzew urosło. Tu jakaś brzoza. Tu coś jeszcze innego. A tu już jest ta, ten obiekt jest taki żelbetowy. Wewnątrz głębokość cztery metry, może pięć metrów. Tu już widać, że jest sporo różnego rodzaju śmieci. Ktoś tam nawet jakieś opony wyrzucał, dużo jakiegoś starego, butwiejącego drewna, wszystko zarośnięte. No, obiekt jest rzeczywiście kwadratowy całkowicie, chociaż ściany schodzą w dół. Też widać, że on jest z jakichś fragmentów robiony. Są jakieś takie, nie wiem nawet jak to nazwać, jakby to były wielkie kamienie powkładane wewnątrz i potem to dopiero było umocnione jakimś betonem. Tu jest ta ambona. Ambona jest bardzo przyjemna, właśnie w zasadzie zaczyna padać deszcz, także mógłbym się tam schować. Tu też jakaś resztka. No te kamienie są tu poskładane najprawdopodobniej z pól, bo przeszkadzały, a tutaj rzeczywiście te wszystkie łąki się kosi, ale być może tu była też jakaś malutka struktura, może to jest z tej budowy, to może być połączone, aczkolwiek ciężko powiedzieć. Ambona jest bardzo ładna. Tu sobie ją można otworzyć. Można się w niej schować. Słoik widzę, że na coś... Ała. Można sobie głowę rozbić. Mucha uwięziona w środku. Ale bardzo przyjemnie. Klimatycznie i sucho. Okienka można otwierać. Można się tu schować, jakby coś. Wow. Mięciutko. Bardzo. Teoretycznie, jakby ktoś lubił spartańskie warunki, to może się tu nawet przenocować. Od środka można się zamknąć. Także zamkniemy z powrotem. Dobra. Zejdziemy sobie na dół.
I tu w zasadzie no widać już dość sporo. No tutaj u podnóża to jest Czerna Woda, taka, to nie jest w zasadzie wieś, taka kolonia, przysiółek. On chyba się zalicza do Zaclerza albo do Lampertic. Nie jestem pewien. Tu widać kopalnię jeszcze węgla z Zaclerza. A za nią, ale to nie będzie takie proste, żeby wam to pokazać. Tu jest taka przecinka, o, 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 jest taki kikucik mały, który wystaje. To jest wieża Eliszka, wieża widokowa ulokowana koło twierdzy Stachelberg nad miejscowością Babi. Tu Zaclerski Grzbiet, tam oczywiście Zaclerz. Tu jest taka polana górska, łąka. To jest osada Rychory na Zaclerskim Grzbiecie, czyli to już są Karkonosze. Tutaj Grzbiet Szczepanowski. O, tam nawet ten szczyt płaski to Łysocina oczywiście, Grzbiet Lasocki. A to jest Czoło, czyli Grzbiet Kowarski. Już nawet widać tutaj wyciąg. Jest tam stok narciarski. To polskie części. Ten szczyt to musi być Chełmczyk, za nim muszą być Rudawy Janowickie. Tutaj też są z tyłu Rudawy Janowickie. To jest Zadzierna. Tam dalej to już mogą nie być Rudawy Janowickie, to może być z kolei Okrąglak. Ciężko powiedzieć. Tutaj są szczyty Gór Kruczych. To jest Lubawka. Tu ją widać. O, Lubatex wielki. Zawsze się na jasno błyszczy. Tam z tyłu są Zawory już nad Chełmskiem Śląskim. Yy, także Przełęcz Ulanowicka do nich prowadzi. Góry Krucze. Tu chyba będzie widać kiepska pogoda i kiepska widoczność, ale to jest rezerwat przyrody Kruczy Kamień. No i w zasadzie tu możecie sobie zobaczyć jeszcze tak. Tu wystaje takie drzewo. Tam jest spadek terenu, jest zasłonięty, ale przy nim jest obiekt numer jeden, który ja nazwałem obeliskiem. W linii prostej czterysta metrów, maks pięćset. A w tym lesie jest krzyż, o którym wspominałem. No i ta góra teoretycznie nazywa się Krzyżową Górą, Kriżowy Wyrch, ale w zasadzie ona od tej, na której ja stoję, jest oddalona jakieś sto pięćdziesiąt metrów. W sumie to jest, to są zbocza tego szczytu w Waly. Także tak by to trzeba uznać. A tu najwyższy szczyt to jest Kralowecki Szpiczak. Najwyższy szczyt oczywiście Gór Kruczych. No to jest już ten nasz szczyt Waly.
Tu jest jeszcze jeden obiekt, który być może uda mi się niebawem yy, okiełznać umysłem. Co to mogło być, skąd to się wzięło, bo historia jest ciekawa. Obiekt jest bardzo, ale to bardzo urokliwy. Nazywa się Burg. To jest ten oto górski pałac. On oczywiście nie jest średniowieczny, nie jest to coś strasznie starego. No nie jest zamieszkany, tam jest jakiś folwark, ktoś tam sobie jakąś działalność rolniczą prowadzi, jakieś zwierzęta hodowlane posiada. Ale skąd on się tam wziął i dlaczego on jest, jest, jest w takim bardzo, no dość wyjątkowym stylu, no bo wieżę rzeczywiście przypomina zamek. No to jest ciekawa historia. Może się to uda wyjaśnić niebawem. Także Waly, Brama Lubawska, pozdrowienia.